Szokująca prawda o emeryturze Gienka Onopiuka, jak przeżyć za 1200 zł. Gienek Onopiuk, znany uczestnik programu Rolnicy Podlasie, nie kryje swojego oburzenia na wysokość emerytury, którą otrzymuje po 42 latach ciężkiej pracy. W jednym z odcinków Gienek z szczerością wyznał, że jego miesięczna emerytura wynosi zaledwie 1200 zł. I co ja za 42 lata roboty dostałem? Pytał retorycznie, wyrażając swoje niezadowolenie przed kamerami. Rolnicy Podlasie to wielki hit stacji Fokus TV, który zdobył serca widzów dzięki autentycznym historiom i postaciom. Wśród uczestników wyróżniają się Bogdan Kubala, Justyna i Łukasz Maciorowscy, jednak to duet ojca i syna, Gienka i Andrzeja Onopiuków z Plutycz, zyskał największą sympatię. Ich kanał na YouTube śledzi aż 122 tysiące użytkowników, co świadczy o ich ogromnej popularności. Mimo sukcesów w mediach, codzienne życie Gienka nie jest usłane różami. W 2022 roku, po osiągnięciu wieku emerytalnego, Gienek zaczął pobierać emeryturę rolniczą. Kwota, którą otrzymuje, wywołała jego zrozumiałe rozgoryczenie. Niektórzy po 15 latach pracy dostają po 3-4 tysiące złotych, zauważył, porównując swoją emeryturę do świadczeń innych osób. Według informacji dostępnych na stronie gov.pl, od 1 marca 2024 roku podstawowa kwota emerytury rolniczej wynosi 1602 zł 86 groszy, prawdopodobnie więc Gienek może teraz otrzymywać nieco większą sumę, jednak wciąż jest to kwota, która budzi jego niezadowolenie. Pomimo finansowych trudności, Gienek ma powody do radości. Jego syn, Andrzej, zaczyna snuć plany o przyszłym weselu. Plany są, tylko jak się potoczy, to nie ode mnie zależy. Wesele jest do tego, aby połączyć dwie połówki, chłopca i dziewczynę. Obrączki trzeba będzie kupić, chciałbym, żeby te obrączki do końca życia służyły, mówił Andrzej przed kamerami. W obliczu trudności finansowych, plany Andrzeja dają Gienkowi powód do oszczędzania i nadzieję na lepsze jutro. Program Rolnicy Podlasie pokazuje, że mimo przeciwności losu, determinacja i wsparcie bliskich pozwalają na realizację marzeń i planów, nawet w najtrudniejszych warunkach.